Ty no, powiem ci, że nie ma ciepła jako tako.
No, nie ma, nie ma, nie ma. Troszkę mi wieje po szyi. <laughs>
Tobie wieje, tak?
No, ale spoko, spoko, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. O.
Tu skręcimy sobie zaraz w lewo.
Dobra.
Dobrze mnie słyszysz w ogóle?
Tak, zajebiście cię słyszę.
No to dobra. Delikatnie na zakręcie, tak żebyś sobie, wiesz, sprzęt wyczaił.
Kumam.
Ja tu za dom ostatnio jechałem i koleś rzucił na drogę takie druty i się w nie zaplątałem, czaisz?
<laughs>
Ale wiesz, nie, zupełnie jakby nielegalnie, bo to jest droga gminna, ja się pytałem tutaj w gminie, w Lubeni.
Mhm.
I właśnie ta droga jest normalnie gminna. A tu ten koleś właśnie z tego domu po prawej, co jest?
No, no.
Co tam się dzieje? Stop, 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 stop.
O.
Wrzuć sobie L.
Dobra.
L-kę sobie wrzuć, tak. Bo za wolno jechałeś, wiesz?
Dobra.
Dobra, to w sumie zostawmy sobie L-kę, wrzućmy.
Do sprzętu. Ja mam Melkę, ja mam, tak.
Ty ma... Dobrze.
To.
O, ten drut, co tu był, nie?
No, no.
Widzisz? To było tutaj robione na drodze.
<laughs> Ale powiem ci, droga nie wygląda na gminną.
Że co?
Droga absolutnie nie wygląda na gminną.
Wiesz co? No nie, ale tu jest mnóstwo takich dróg w Lubeni, które tak właśnie wyglądają, nie?
A.
No tu na L-ce trzeba jechać, bo jednak te 300 są trochę, wiesz, znaczy trochę, są dużo słabsze od tych, od 500.
No. No tak.
Pod góreczkę jedziemy.
Tak. O Jezu moje, o Jezu, Jezu. Po wczorajszym mnie nogi bolą, a po dzisiejszym będzie mnie dupa bolała.
No tak, ale to dobrze, że cię będzie dupa bolała, tylko po jeździe kładem, nie? <laughs>
<laughs> Benzynka mi tutaj ten, chlapie sobie.
Co ci robi? Nie, to wiesz co, bo do pełna nalałem i
A, dobra.
wiesz, albo grubo, albo wcale.
<laughs>
<laughs> Hashtag biedę. <laughs> No kurde, jakbym sobie wziął jedną bluzę, powiem ci, to bym nie wytrzymał.
No ja powiem ci, jest mi tak ciepło, ale w bluzie bym nie pojechał samej, faktycznie.
Dobra, muszę się przywitać z widzami, bo nie wiem, czy wiesz, ale jesteśmy na vlogu.
No tak.
<laughs> Także siemanderro, moi drodzy, z tej strony quadowy Vlog i ten, i on.
<laughs> Siema.
<laughs> I Sławek, to właśnie sobie dzisiaj jedziemy tak śmignąć zupełnie na luzie w niedzielkę, żeby nie siedzieć na dupce w domu. <laughs> Także pomyślałem właśnie, że się zgadamy, że wezmę Sławka do Lubeni i sobie śmigniemy na interkomach, może jakiegoś vloga skręcimy, także będzie spoko. Także zapraszam do oglądania. <laughs> Dobra, jedziemy.
Jedziemy. To jest jednak jak jazda na rowerze. Raz człowiek jechał i tego się nie zapomina.
Że co, quadem?
Obsługi quadu, tak.
<laughs> Chciałeś, a tak chciałeś, tu.
No!
<laughs> Nie, tu masz, kurwa.
Ja jebie, dobra, kurwa, gdzie ja mam głowę dzisiaj?
www.paproki.pl. Wiesz co, tak, ale wiesz, jakbyś wjechał w jakiś teren, no to się różnie kończy wtedy, nie?
<laughs> Zobaczymy. <laughs>
Tylko na przykład na H jak jedziemy, no to tak wiesz, te 20 minimum trzeba jechać, nie?
Mhm.
Bo jak jedziesz wolniej, to tam się mogą jakieś dziwne rzeczy w skrzyni pasowej dziać z paskiem.
Dobra, dobra.
Na przykład wtedy jak wjeżdżałeś pod tą górkę tam, prawda, co ci tak zapiszczało, no to pasek zaczął się ślizgać jakby.
Tak, tak. Aha.
I on się zaczął tam topić. <laughs> No.
<laughs>
Generalnie właśnie tą trasą, co teraz jedziemy, chcielibyśmy z Adą jeździć, wiesz, w wypożyczalni z ludźmi, ale
Aha.
problem jest taki, że zresztą zobaczysz, bo teraz jeszcze ta trasa jest spoko, ale jest taki jeden odcinek, gdzie trzeba właśnie zahaczyć o las. Tak, las taki, wiesz, unlegal, nie?
Aha. Aha.
No ale powiem ci, że dobrze mi dzisiaj zrobi w sumie jazda quadem, bo byliśmy wczoraj na grillu w Kolbuszowej u mojego taty.
Mhm.
<laughs> I tam troszeczkę, wiesz, no whisky poszło.
<laughs> No to ja miałem to samo.
No.
Co prawda nie byłem na grillu, ale sąsiad dał mi wino do spróbowania. No to spróbowałem, no co miałem zrobić?
No tak, tak żeście pewnie zaczęli próbować, to skończyliście dopiero... Ej, hamuj.
Zahamowałem. To było...
Ale ledwo co.
Masz to na taśmie.
Wiem, ale to było awaryjne hamowanie chyba, co? Masz H wrzucone, tak?
Tak, cały czas.
Przedtem zmieniłeś na H, także git.
Tak, cały czas jest na H. Czyli chcesz powiedzieć, że wziąłeś testera do przetestowania nowej trasy. <laughs>
Nie, jechaliśmy już tędy z Adą, nie?
A.
Tak, tylko tu jest taki jeden odcinek, którego nigdy... Znaczy trzeba się przepierdzielić przez las, tak, nie? I jeszcze nie znalazłem sobie takiej optymalnej trasy jakby, nie?
Mhm.
A teraz włączyłem sobie w tym Locus Mapie tracking, w sensie nagrywanie śladu, nie?
Tak, tak, tak.
No to dzisiaj sobie, wiesz, już może znajdę jakąś taką trasę przejezdną i... No i sobie później jakby ogarnę trasę według tego, co nagrałem, nie?
Dobra. No ładny widoczek, ładny.
No. Nie no, pewnie, tu jest, wiesz, kozacko. Generalnie to... Widzisz ten domek na wzgórzu tam?
Tak.
To właśnie tam chcemy wyjechać. Tylko nie możemy przejechać. Tu, co to było, że jakieś te są...
Co to jest?
Wiesz co? Wrzuć sobie Elkę.
Jest.
I musimy tu przejechać.
Dobra.
Tylko nie wiem, czego to jest tak ogrodzone. Dobra.
Co ty robisz? <laughs>
Chodź.
No, dobra.
Dawaj, dawaj.
Myślałem, że przerwę tą tasiemkę, ale nie.
Nie przerwałeś?
Nie.
No widzisz.
O, są lata praktyki.
Tak, tak. Ej, patrz, coś ci pokażę. Podjedź tutaj. Wyglądam jak Zordon.
<laughs>
Nie? A ty nie lepiej, k***a. <laughs> No.
Oj tam, oj tam. Uważaj na sarnę.
Jaką sarnę? To jest pieseł. Wiesz co? Chyba tu jedziemy. To był dziki pies dingo. Masz nogi, wszystko? Ręce?
Tak, tak.
Nie zjadł cię?
Nie, miał kaganiec.
Aha, aha. Kamienie na szaniec.
<laughs> Kaganiec, a nie kamienie na szanie.
Uważaj na te wystające.
No, widzę, widzę.
Bo wiesz, bo są ludzie, którzy kurwa wjeżdżają w takie rzeczy po prostu, nie? No tutaj bym na przykład żadnej laski jakby przyjechała do wypożyczalni nie zabrał, bo <laughs> nie, naprawdę, to się nie ma z czego śmiać, bo by po prostu by tu mogła wpaść nagle, nie? Nie utrzymałaby kierownicy, bo właśnie dziewczyny mają z tym problem, że nie potrafią niektóre za bardzo balansować ciałem, nie?
Mhm.
Tak, ja tu tak gadam, gadam, a to zaraz się kurwa sturlasz.
Cichutko. Nie, jest okej, jest okej.
<laughs> Jest okej, a zaraz tu, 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 tu. <laughs> Poszedł. Ja to wiesz, wszystko później zobaczę na nagraniu, nie? Jak się otarłeś o śmierć. No i co, dałeś radę?
Elegancko, bez problemu.
No widzisz, ale już na przykład wiesz, dziewczynie jakby kierownica poszła lekko w drugą stronę, to już by nie mogła, nie dała rady skontrolować.
No tak.
Wiesz, ja na przykład na quady złapałem taką zajawkę, że w tej chwili nie wyobrażam sobie tego, żebym stary nie miał quada, nie?
<laughs>
Nie, naprawdę, naprawdę, no. Wiesz, to jest taka zajebista odskocznia po prostu od wszystkiego totalnie, nie?
No ja doskonale rozumiem, bo ja trochę na rowerze jeżdżę i mam dokładnie to samo.
No.
No, jakaś tabliczka żółta.
Tak, tak, tam nie można akurat jechać i to jest właśnie taki problem.
Aha.
Znaczy wiesz, może i można by było tam przejechać, ale ja tam nie chcę przypałów, bo na chuj przypały z ludźmi.
Mogę zawsze zwinąć tą banderę, którą mam za sobą.
Haha.
Pojedziemy jako anonimowi, wiesz.
To rejestrację trzeba by zasłonić, wiesz?
<laughs> To też.
Generalnie właśnie tam powinniśmy, wiesz, się kierować, nie?
Aha.
Chyba.
No, to się nazywa offroad.
Nie, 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 to nie jest offroad, mój drogi.
<laughs> Jeszcze nie?
Co ty? Nie, nie, nie. Ja muszę dzisiaj obczaić tą trasę, którą mogę z ludźmi jeździć, a tutaj A tutaj z ludźmi bym nie pojechał, bo by kurwa się po prostu zabili.
Dobra, no to...
Tak, tak, możesz cofnąć, nie? Ale powiem ci, że tutaj mieszkać to w sumie jest spoko, ale nie no, totalnie na uboczu, jak Robinson Crusoe gdzieś tam, kurde.
No po piwo nie wyskoczysz.
No, no, lipa. A piwo samo nie przyjdzie.
Wygląda, jakby tam była droga w las.
Tam jest droga w las.
Namówiłem.
Wiesz co, no zobaczymy, bo nawet powiem ci szczerze, nie jechałem nigdy tutaj, nie?
Dobra.
Wiem, że jechałem tam, ale... A tu zaraz wyskoczy pan leśniczy. Co to jest? Jakaś patologia.
<laughs> Albo jakieś ostrzeżenie, stary.
<laughs> Tak.
Wiesz, że wkraczamy na jakiś teren okolicznych żuli i tutaj, wiesz, po prostu tak w ten sposób oznaczają swój teren, nie?
<laughs> No. Żulionerzy.
Żulionerzy, te. Co? Dobra, chyba to nie był dobry pomysł.
Wiesz co? No. Znaczy, no dobra, jeszcze
Chociaż nie, jakby tam dalej niżej zjechać?
zobaczymy, bo po to właśnie ogarniamy.
Dobra.
Nie no, droga tu jest, ale nie dla nas. <laughs> Patrz, generalnie fajne, fajne, wiesz, wyobrażasz sobie, że tam spadasz i zaczynasz taką rolkę robić razem z quadem?
Za często mówisz o tym spadaniu z tym quadem, wiesz?
Bo mam taką traumę trochę po tych, wiesz,
Wiem, widziałem.
po tych kurczę wypadkach, bo no było to totalnie, wiesz, zaskakujące i niemiłe, nie? I pamiętaj, tu cały czas na L-ce będziemy, wiesz, do przodu, nie?
Dobrze, dobrze.
Bo na H to byś zjarał pasek. Stary, czasami czytam takie komentarze, jak gdzieś tam, wiesz, coś na neta wrzucę z tymi quadami, nie?
No.
Że wiesz, na przykład <laughs> ostatnio wrzuciłem ogłoszenie mojego Linhaia 500 na grupę jakąś tam, wiesz, quadową, nie?
Mhm.
No i tam piszę, że quad do sprzedania, nie? <laughs> A tam koleś komentarz daje, nie nazywaj tego czegoś quadem.
<laughs>
To ja się pytam, to czym mam to kurwa nazywać? <laughs> Wiesz, a to taki dziadek jakiś, nie? Wiesz, i tam widzę, wchodzę na profil, jakieś zdjęcia, co nie? I jakiś taki starszy dziadzia siedzi na jakimś, wiesz, w salonie, na jakimś quadzie, <laughs> taki za 60 czy 70 koła, taki, wiesz, taki Janusz typowy, nie? Kurwa, niesamowite, stary. Niesamowite, nie?
To jest to, co mówiłem ci o tych rowerach, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Chłopak wrzucił rower za 2000, żeby się nim pochwalić, a to mu powiedzieli, że jak nie kupisz, że rower poniżej 5000, jeżdżenie na czymś poniżej 5000 grozi, kurde, kalectwem albo śmiercią, nie?
<laughs> No, to jest...
Nie wiem, co ci ludzie mają w głowach.
No, niesamowite, niesamowite to jest, nie?
Wiesz, wiadomo, że to nie jest sprzęt do jakiejś ekstremalnej jazdy, katowania, tylko jest to sprzęt na przykład, no ten, na którym teraz jedziemy, czyli te 300, nie? No to sprzęt, nie oszukujmy się, totalnie dla amatorów, nie, wiesz?
Mhm.
Tak jak na przykład dla ciebie, ty sobie siadasz, jedziesz sobie i no, dla ciebie to jest zajebista frajda, nie?
No jasne.
Wiesz, dla ciebie to i tak jest, kurczę, wiesz, za dużo, stary, nie? Wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem. Oho, jacyś ludzie.
Tak, będą nas bić. Nie, żartuję, to wiesz, tu mnóstwo, mnóstwo ludzi chodzi, nie?
<laughs> Aha.
Znaczy generalnie to wiesz, my nie powinniśmy tu bardziej chyba wjeżdżać niż oni tutaj iść, nie?
Ja to po prostu jadę za tobą. Ja tu jestem gościem na tym kanale dzisiaj.
Tak, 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 no.
Także wszelkie pretensje to do ciebie.
Tylko wiesz, tylko nie możesz... No. Tutaj uważaj, tu delikatnie sobie przejedziesz.
Dobra, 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 nie.
Normalnie wiesz, to znaczy ten... <laughs> Żyjesz?
A, żyję, żyję.
Nie, mówię, że wiesz, w takich sytuacjach na przykład normalnie jedziesz stałym gazem, wiesz, nie że...
Tak, tak, żeby na spokojnie jechać ze stałą, tak, tak.
Tak, tak, nie, że nagle się obstrasz i wiesz, o cię wiesz, tam wypier...
<laughs>
To nie jakby o to chodzi, bo quad raczej, wiesz, przejedzie bez problemu. Najwyżej po prostu się zatrzyma, nie? I tyle.
Mhm.
Albo się sturlasz. <laughs>
<laughs>
Wiesz, że ja tutaj mam na tym Locus mapie drogę teraz?
Tak?
Tak, tak. Te wszystkie dróżki tutaj są.
A to nie jest, Locus nie korzysta przypadkiem z tych Open Street Map? Open Tak, tak, no.
Open Street Map, no, no, no. Ale one są naprawdę, powiem ci, mega dokładne.
Tak, tak. Ja też korzystam jeżdżąc na rowerze z Open Street Map.
No. Ale powiedz na przykład, jakbyśmy teraz, wiesz, jechali normalnie i nie mogli gadać na interkomach, nie? No to taka bida trochę, co?
No troszkę tak, troszkę tak, zupełnie inaczej. Zwłaszcza, że już jechałem z tobą bez interkomu.
No, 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 no tutaj wiesz, jedziesz i tak wiesz, jedziesz, nic się nie dzieje, nie? A tak to przynajmniej można coś tam pogadać.
Tak, tak. O pierdołach.
Tak.
Albo i nie. W ogóle mamy dobry kierunek, czy tak po prostu...
A sprawdzę, a sprawdzę. A ty przy okazji nauczysz się wyhamowywać.
<laughs> Ja już się trzymam trochę dalej od ciebie, także spokojnie.
Kurczę, no niby dobry, tylko teraz faktycznie jedziemy takim zawijaskiem, ale... Panie, zaraz się wszystko okaże.
Tam.
A no to właśnie tu powinniśmy pojechać przedtem.
To widzisz.
Ale my pojechaliśmy gdzieś tam.
Tak.
Czyli odnaleźliśmy tą drogę zaginioną, tak? No dobra. Czyli jednak to my daliśmy dupę, a nie nawigacja. <laughs> No dobra.
Cichutko. To się wytnie, to się wytnie.
Teraz tak, pokazuje mi dwie, ale dobra, tutaj. Jeszcze mogliśmy przez to przejechać, ale...
<laughs>
Ale ty jeszcze musisz w tych spodniach kościół obskoczyć, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs>
Do rodziny na obiad muszę jeszcze, wiesz.
No, dokładnie.
Muszę jakoś wyglądać, nie?
No i zaraz zobaczysz, gdzie jesteśmy, bo będziemy na tej górze, co ci przedtem pokazywałem właśnie z tym domkiem.
No okej.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
<laughs> No i git. Morda się cieszy. <laughs> Hopa! Bo widzisz, my pojechalibyśmy, jakbyśmy tam pojechali, to byśmy stamtąd przyjechali. Tylko że tam była droga właśnie ten, prywatna, nie? Byśmy przez podwórko się komuś przy...
Tu mam.
H sobie wrzuć teraz. H sobie wrzuć.
Jest.
Okej, i śmigamy. I pieseł, dziki pies dingo.
Nie.
Dwa!
Dwa będą nas gonić, kurde, patrz, patrz.
Tylko uważaj, żebyś go nie rozjechał, bo to wiesz...
Wiem.
Taki jak ci się pod kołami zawinie, <laughs> to go tam...
Tego nie wyplączesz.
Tak, tak.
Już, jeszcze. Patrz jaki twardy, patrz.
Tak, tak. Tuptuś! Mordeczko! <laughs>
No już. Ale obstrzykało tylko ciebie.
Tak, tak, dokładnie. Ale powiem ci, że tutaj mieszkać, tam zaraz jak wyjechaliśmy z lasu, nie?
No.
No to tak, kurczę, daleko od cywilizacji też.
<laughs>
Mega daleko, naprawdę. Tu też po piwo nie skoczysz.
Mam wrażenie, że jak się w ogóle ruszysz poza główną ulicę tej domu w Lubeni, to jesteś mega daleko od cywilizacji.
<laughs> No.
<laughs>
No, no, no. Ale to ma swój urok też mega, nie?
No.
Tam sobie zrobimy przystanek, weźmiemy jakieś narkotyki i pojedziemy <laughs> dalej. Siemandero!
Siema.
Nie wiem, kto mi pokazywał, cześć.
Ja też go nie znam. Chyba że to był twój fan, który cię subskrybuje na YouTubie.
Nie wiem. Może, może. No w sumie trudno mnie nie rozpoznać, jak jadę, bo mam, wiesz, kamerkę, interkom i wszystko. <laughs> Powiem ci, że ja bym mógł tak jechać w Bieszczady, <laughs> naprawdę, stary.
<laughs>
Tylko takimi, wiesz, taką fajną traską, nie?
Tak.
Taką właśnie zrobioną przez Locus Map czy coś, takimi wioskami, bocznymi drogami, bo to naprawdę, wiesz, dla mnie jest przekozacka sprawa, nie? O panie, co tu się od Janie Pawla?
Co tu się dzieje? Dlaczego ci ludzie biegną?
Za chlebem.
Za chleb. Ja widziałem, jak byliśmy rok temu w Tatrach, to człowiek wybiegał na dwutysięcznik, także można.
Można. <laughs>
Można.
Możesz sobie wstać, to zupełnie inna jazda jest na takich dołkach. Jak sobie amortyzorujesz.
Amortyz.
Amortyzatorujesz. <laughs> Dobra, jeden ciul. Kolanami, no to jest spoko.
Powiedz po prostu, że się tyłek spocił i tyle.
Ej, mam plamę?
<laughs> Nie.
Widać plamę?
Nie widzę.
<laughs> Bo wiesz,
Oparcie zasłania, wiesz?
bo mam szary, wiesz, szare dresy, a na szarym to wiesz. Tu się zatrzymamy w chatce Puchatka na przerwę małą.
Dobra.
Wyciągniemy narkotyki z plecaka i będziemy świrować. <laughs> Będziemy palić Jana.
Wjedziemy tam?
Chłopie, to jest mój drugi dom. Tu <laughs> urodziny zrobię.
Okej.
O, tutaj zrobię... Co zrobię? Drugie urodziny kanału. <laughs>
Przekręcić tego?
Tak, tak. Przekręć i zeskocz, żeby nie wybuchł. <laughs>